Bóg nie może czynić zła. Czy zatem uważasz, że Bóg kłamie, mówiąc i wymierzył im karę przez zarazę i krew i ulewę i grad i kamień, ogień i siarkę ześlę? Szanowni Państwo, grzech zawsze jest złem, ale zło nie zawsze jest grzechem. Wszelkiego rodzaju kataklizmy, które dotykają człowieka, nie są grzechem. One są skutkiem upadku człowieka, skutkiem degradacji tej ziemi, na której się znajdujemy. W swoim temacie podałem myśl mówiącą o tym, że Bóg nie dał szatanowi władzy. On sobie ją sam uzurpował. I Bóg na nią dozwolił do pewnego momentu, aby człowiek mógł zapoznać się ze złem. Bóg na nią pozwala do pewnego momentu, ale nie jest jej autorem. Celem dozwolenia na zło jest zrozumienie przez człowieka, czym ono jest, aby mógł tym bardziej zrozumieć grzeszność grzechu i z chwilą wzbudzenia z grobu odrzucić je, aby mógł wtedy dokonać świadomego wyboru. Gdyby nasze życie rzeczywiście kończyło się z chwilą śmierci i już nic by więcej nie było, moglibyśmy mówić, że coś jest niesprawiedliwego. Ale jeżeli Bóg daje człowiekowi mniej więcej taki sam czas na poznanie dobra, to wtedy pozwala mu dokonać świadomego, uczciwego wyboru. Bóg powiedział, dnia, którego zgrzeszysz, śmiercią umrzesz. Dzień u Boga jest jako tysiąc lat, a tysiąc lat jako jeden dzień. Z boskiego punktu widzenia Adam nie przeżył jednego dnia. Żył około dziewięćset trzydzieści lat, zapoznając się ze złem. Królestwo Boże na ziemi będzie okresem czasu, w którym człowiek będzie zapoznawał się z dobrem. I dopiero wtedy będzie dokonywał świadomego, ostatecznego wyboru.